Siemanko, jest ze mną.
I hear your heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone.
No.
Groźny.
Pa.
<laughs>
Dobrze, idziemy kończyć domek, który w nas...
Coś się zepsuło. Tak. I ja ZW. ZW Meandy. Wiesz?
Tak.
Wyciszam się, pa.
Bardzo dobrze. Ciekawe, co groźny teraz robi.
Bombo, kombo.
Wamba kamba. Wamba kamba. Minecraft jest głupi. Czy Minecraft nie jest?
Łombo, kombo.
What?
Meandy, wiesz, co ja teraz robię? Meandy.
Co to jest na czacie? Czekajcie.
Meandy, wiesz, co ja teraz robię? Meandy.
Sobie cicho.
Meandy, szukam chusteczek, bo mam katar. Nic, wyciszam się.
Panie Cigana. Co tu się dzieje w tym drzewie? Nie wiadomo, prawda? Co tu się dziwnego robi? Blok ID 17. Dobra. Kończę domek. I kończę, bo naprawdę nie mam czasu.
Meandy, czekaj. Nie słyszę, co robisz?
No, buduję domek.
Kończysz odcinek, słyszałem chyba.
Nie.
A, myślałem.
Mandy, czekaj. Nie słyszę, co robisz. Kończysz odcinek, słyszałem chyba. A, już myślałem.
No
<laughs>
No.
Czekaj.
Nawet.
Mandy, znalazłem chusteczki.
Nie.
Wiesz? Fajny będzie ten domek.
Kiedy zrobię?
Dach już buduj. Ile ty piętrowy robisz ten dom? Aha.
Dobra, w tym momencie kończymy odcinek, bo naprawdę nie mam czasu.
Myślałem, że robisz taki dwupiętrowy.
Na razie, papa.
Taki gigant.
Żegnaj się, groźny.
Kiedyś go przebudujesz, tak? Zmieni się kiedyś w taki cały diaksowy? Taki super. Pa.